Dzień dobry, Insta świecie, jak widzicie, dzisiaj ta pogoda jakoś nie jest tak, jak było przez ostatnie dni. Prawie że całą noc padało, ale my nie narzekamy, bo czasami taka pogoda musi być. Ale jedynie szkoda jest, że jesteśmy w takim regionie i tutaj gdzieś za mną normalnie jest Mont Blanc, ale niestety nic nie widać. Ale pokażę wam hotel tutaj. Tak wygląda ten nasz hotel tutaj. I tutaj jest fajne do baru. Mają tutaj taką starą gondolę. I niestety ona akurat jest zamknięta. Ale ach, normalnie tam można wejść, jak bar jest otwarty. I sobie posiedzieć, napić się i mieć fajny czas. No, a poza tym wygląda tutaj tak, także wszędzie chmury, gdzie się człowiek nie popatrzy. Ale przynajmniej to wygląda niesamowicie. Dobra, jakie plany na dzisiaj mamy tak dokładnie? Nie wiem, zobaczymy. Może pojedziemy do Montreux, może pojedziemy dalej. Nie wiem, wszystko czas pokaże. Także patrzcie się, jak pięknie tutaj jest.
Ach, dzień dobry, witam was ponownie. My teraz jesteśmy niedaleko od Montreux, tak jak mówiliśmy. To jest krzywe, mój pies jest gdzieś za mną. O, tutaj. Em, to za mną, co widzicie, to tutaj. To jest um, Château de Chillon. To zostało gdzieś wybudowane około tysiąc sto, przynajmniej tam wtedy mówili pierwszy raz, że ten zamek, ten château um, był zwany, czy raczej miał jakąś nazwę i już długo, długo tutaj stoi. I tak my dzisiaj tutaj jesteśmy i zobaczymy, co wam tutaj w tym miejscu mogę pokazać. A ty, Linowy, co możesz pokazać? Chodź tu, chodź do vloga. Hm. Linowy, tam się przywitaj z ludźmi. Juhu, yeah, yeah, liniowy. Dobra, ja, idziemy. Ach. Przepraszam was, ale ten dzień się w tym momencie kończy. Znowu moje włosy tak głupio wyglądają. Um, bo tak jak to jest, myśmy byli w drodze, ja filmowałem um, i potem myśmy jeszcze chcieli do Montreux, ale jakoś myśmy tylko Montreux przyjechali, bo parkingu myśmy nie znaleźli i jakoś tak zostało, że dojechaliśmy do hotelu, zapomniałem coś nagrać i tak ten dzień się skończył, bo w sumie też absolutnie nic interesującego nie było, ani jak chodzi o widoki, ani nic potem. W końcu też kierowałem, także ja nawet nie miałem możliwości filmować i w tym sensie mówię, przecinamy od razu do następnego dnia, bo nic innego nie ma. Dobra.
Oh, witam w nowym dniu. Jakoś wczoraj wszystko tak szybko przeszło, pierwsza mi bateria padła, um, nie miałem przy sobie, bo myślałem, że tylko na chwilę gdzieś pójdziemy. I potem jakoś byliśmy w drodze, w restauracji zjeść, z psami jeszcze wyjść i wszystko tak szybko poszło, że po prostu nie mam kamery przy sobie. No i nic nie nagrałem dzisiaj, ale ostatni etap w końcu. Także dzisiaj będziemy w końcu znowu w domu i zobaczymy, może wam trochę z tego miasteczka tutaj pokażę, bo jest bardzo ładny widok z kościółka, jak ktoś może już na Insta Stories widział. Um, no i myślę, że to by było na tyle. Dobra. I w końcu się stało, że dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Trzeba teraz wszystko wypakować, co myśmy tak procnie pakowali. Całą górę, całe auto ze środka, bo jakoś to się wszystko coraz więcej nazbierało. Ale co wam tylko mogę powiedzieć, że cieszę, cieszę się, że teraz jesteście jakby z nami albo ze mną zawsze w drodze. Nie wiem, dokąd nas jeszcze ta cała droga zaniesie. Um, ale mam nadzieję, że wam się na tyle wszystko podoba i że wszystko będzie fajnie i dobrze. Także dajcie lajka, zabonujcie mnie, jak mnie jeszcze na Instagramie nie followujecie, to tam też możecie wejść. Także wszystko spoko, róbcie jak wam pasuje, jak się podoba. W sumie jak wam się nie podoba, to też mnie możecie followować, nie? Bo hejt to teraz jest duża sprawa w Polsce. E, <laughs> ale o tym <laughs> może pogadam w jakimś innym video kiedyś, jak mi się uda. Dobra, to by było u mnie na tyle. Dzięki, że byliście i już mam parę planów na następne vlogi, bo tak co, na co dzień by może by było, no może trochę za nudno, ale Coś będzie. Dzięki wam.